All these things bottled up, I needed to say to you. Tried, but I never knew how.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony MultiMix, a to jest drugi sezon Let's Play Minecraft i to jest pierwszy odcinek. I musicie poczekać. Okej, okay, tak. Mm. Mamy nowy świat. I tu gdzieś jest S Ender, o, skrzynka. Okej, no to zacznie, jak zaczynamy zawsze od drewna. Yy, I tak. Miała... O, to chyba będzie mm, taka główna seria Survival, na której sobie będę tu grał. Dobra. Mm, mamy, powiem, bardzo fajny biom, ale chyba pójdziemy tam na góry. Mm, tu chyba z takich itemków nie musimy robić. Mamy jedzenie, pochodnie, kilofy i tak dalej. Ale ten... Mm, jak to się nazywa? Ten, jak to... No ten chest na początek jest bardzo fajny. O kurczę, bym... Musimy sobie zrobić mieczyk. Dobra. W tej serii trochę będziemy budować niż takich rzeczy robić, bo trochę w... ostatnio za bardzo zacząłem, polubiłem budowanie w Minecrafcie. No i dobra. Dobra, mamy trochę tego kobla. A, tutaj mam pateczki. Dobra, zobaczymy, ile mam F P S-ów. pięćdziesiąt. Zarąbiście. Tutaj kilka mięska się przyda na pewno. Yy. Teraz pokażę... O, krowy. To będzie dobre. Przy pokażę nagraniu odcinka będę sobie robił backupa na pendrive'a save'a, bo on się może też Yy, usunąć i mogę sobie wziąć z pendrive'a. Weźmiemy trochę tu jedzenia naszego. Mm, I znajdziemy jakąś miejscówkę i zakończymy nasz pierwszy odcinek. Dobra. Bo nie chcę za długich odcinków robić, bo to trochę nudne będzie. Jak będziemy coś budować, to będą dłuższe odcinki. A mam czas, to se nagram. Yy, kwiatki będą potrzebne bardzo. Dobra. Mm. O, myślałem, że to, to na drzewie, jak to się nazywało. Nie pamiętam. Dobra, mam tu jaskinię. Boże, powiem ci, powiem wam, że e, podoba mi się bardzo świat. Mm. I góry mamy zarąbiste. Węgiel by mi się przydał e, na przepalenie jedzenia. Mm. Dobra, jest węgiel. I coś wam powiem jeszcze. Mo-, y, w przyszłym czasie może trochę ulepszymy tego Minecrafta na modach. Y, bo że będą mody. Teraz check. E, no, e, niedługo znajdę jakąś chyba paczkę modyfikacji, ale nie będziemy grać na paczce modyfikacji. Dobra. Mm. Dobra, mm, lecimy. Mamy drugi level już. Trochę kobla sobie zbierzemy. Żeby było na ten. Żeby było na piecyk. Mm, dobra. Sp-, wejdziemy może na... Tu, tu są krowy? Krowy. Dobra, no to lecimy. Ja mam tego dużo, powiem wam. To mi się w ogóle całe kojarzy. O, tu może się wkopiemy w tą skałę. W ogóle mi się to kojarzy z, yy, z areną dziesięć S G na serwerze Citroxa, bo takie góry są właśnie. Mm, jaskinia. Dobra. Wykopiemy jakąś tu dziurę i skończymy na razie ten odcinek. Bo nie chcę za długich odcinków robić. Mniej renderowania i mniej tych, mniej wysyłania.
Dobrze. Jak możecie zob-, moż-, mogliście zobaczyć, usunąłem pierwszy odcinek serwerowego z Survivalu, tylko że po pograniu trochę na tym serwerze odwidziało mi się granie, granie już i ten postanowiłem, że nie będę już robił tej serii, bo ona jest nudna, będzie nudna. Ja tam mam rangę youtuber i tam w ogóle co ja bym tam robił. Mm, dobra. Mm. Tak mi ciągle nawala tyle F P S. O, tutaj weźmiemy. Ktoś mi na Skype'a napisał i nie mogę zajrzeć, bo nie będzie widać. A, nie chcę. Nie będzie widać na, na nagraniu. No jak skończę to. Dobra, drzwi, tutaj drzwi. I tam jeszcze drzwi. Tyk. Cyk, cyk. Ła. Jeszcze pyknę drzwiczki. Dobra. Pyknę skrzyneczkę. I tutaj tak oświetlimy. Już chyba się noc robi? Nie. Dobra. Tutaj zrobimy... A nie. Czekajcie. No nie. No dobra. Mm. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka i z-, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Narka!